Cześć, siemanko, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale kamyk876. W dzisiejszym odcinku znowu będziemy skakali ze skoczni, tylko że dzisiaj będziemy mieli inne auta. Będziemy mieli dzisiaj realistyczne auta i zostawcie subika oraz lajka, żeby nie mieć takich filmików. I dzisiaj mamy takie fajne, realistyczne auta. Mamy Peugeota 206 bodajże, Golfa 4 mamy BMW jakieś, Volvo V90, mamy Multiple, mamy Porsche, BMW, mamy Golfa 1 przerobionego i mamy Ferrari. Takie mega fajne. Więc no co? Bez przedłużania lecimy do odcinka. Najpierw lecimy Peugeotem. Zobaczymy, jak leci. Zrobił takie fikołki. Leci. Ale Peugeot działa cały czas. Można nim jeździć. Tylko że jest trochę rozwalony. Więc przechodzimy do kolejnego auta, Golfa czwórki. Pokazuje, że jest 8 i 6 stopni, 8 stopni, to jest ciepło jest. Idziemy już bardzo szybko. Leci. Wyleciał. Tutaj już raczej nie pojedzie. Wleciał do wody. Już raczej nasze auto nie pojedzie. Jest zniszczone, silnik ma zniszczony, ma opony zniszczone, ma takie, no takie tutaj coś zniszczone jeszcze ma. Ale samochód już nie działa, więc papa. Teraz mam taką starszą BMW trochę. Więc sobie z nią też jedziemy. Prędkość jeszcze pokazuję. Prędkość. Lecimy. Wyleciał.
On walnie chyba kabiną. Uwaga, widzowie, sprawdzamy, jak walnął. Jest cały zepsuty. Już nic mu nie działa. W ogóle nawet samochodu się już nie poznaje w ogóle. Jest cały zniszczony. Przechodzimy do Volvo. Jest szybkie nawet. Ale jest coś fajne bardzo. Idziemy 250, 260 wylecimy. I bum! Poleciał tam na dół. I się szura do wody. No nie, jednak nie poleciał do wody, tylko poleciał obok wody. I jechać nie można. Można jechać. Działa, tylko nie skręca, więc raczej się go nie uratuje. Koła są tak zniszczone, że skręcać nie można, ale nawet jest spoko. Teraz Multipla, chyba najbrzydszy samochód ze wszystkich. Jedziemy na Multiplą sobie. I Multipla pojedzie chyba szybciej od Volvo. Prawie. Multipla bardzo się bardzo szybko kręci. I spada do wody, więc no po Multipli już prawie nic nie zostało, widzowie. Przechodzimy teraz do takiego fajnego Porsche. Ono będzie szybkie mega. I przyjdziemy prawie 250 godzin. 250 szybciej od Volvo. Polecimy 270. Robi fikołka. I poleci chyba na kabinę tak jak BMW, tylko jak poleci na kabinę, to bardziej już się tam... Ale nie, leci chyba na tył. I poleciał na tył. Bardzo szybko.
I silnik zamógł chyba. Tak. No i samochód tak jakby idzie na złom, więc też. Teraz lepsze BMW, nowsze BMW, które na liczniku ma 230 max na godzinę. Ale Porsche było szybsze, Porsche miało 250 na godzinę. Czy chyba wyskoczył było szybciej chyba Porsche było. Ile to Porsche miało, ale BMW, kolejny BMW to poleci naprzód chyba poleci teraz. Takie robi, ale już chyba raczej nie pojedzie. Na piasku już zatrzyma chyba. Zobaczymy, jak w środku to wygląda. W środku nawet jest spoko w środku. Nic takiego się nie stało za bardzo. Tam te koło już ten poszło. Ale tak jakby to w środku całkiem fajnie jest. Nie jest źle. Co? Teraz mamy przerobiony Golf 1, który za szybko nie pojedzie chyba. A może zaskoczy i pojedzie bardzo szybko. Już 220 jedzie. I 200... Tyle ile możliwe. I polecił naprzód od razu. Da się zahamować? Zahamujemy. Jeździć nim się da. Da się nim jeździć. Da się nim jeździć. W środku jest nawet git. Dałoby się przeżyć na S, tak jak BMW. Teraz został nam ostatni uczestnik, czyli Ferrari. I te Ferrari może osiągnąć około 400 na godzinę, czyli może jechać około 385 na godzinę. Używa jako Mazda, więc to jest najszybszy samochód chyba, który dzisiaj zobaczymy. 300 na godzinę osiągnie. Wyskoczy jak najszybciej i poleci na kabinę, czy się nie dało po drugiej stronie, szczerze. Albo nie, chyba raczej nie, da się nim zahamować. I do wody poleci.
Silnik się powoli zalewa. I się zalał silnik. W środku jest tak samo dobrze, ale z tyłu by fotelik chyba zwal. Szyba by poleciała pewnie. Więc to na tyle na skocznie, ale zobacz, ale jeszcze będzie taki drugi, jeszcze teraz będzie, przenosimy się do innej konkurencji. Więc widzowie, jesteśmy już w kolejnej konkurencji. Mamy Golf 1, mamy Grzesia w Golf 1C i musimy tym Golfem 1, Grzesiu musi tym Golfem 1 pokonać trzy pingwiny, pigeony, przepraszam, żeby, no po prostu musi je zniszczyć, żeby już nie mogli jechać. Grzesiu musi zniszczyć te pingwiny, żeby nie mogły już jechać, więc musimy zrobić, żeby nam uciekały. Czyli uciekają, uciekają, a Grzesiu teraz je będzie gonił. Więc Grzesiu chyba jest na to gotowy, że będzie gonił pingwiny. Najpierw chyba zajmiemy się za tym czerwonym, ale oni uciekają. Więc bierzemy tego czerwonego. Szybkie są te pingwiny. Grzesiu już nadjeżdża. Pierwszy pingwin. Musimy go jakoś zderzyć. Pierwszy pingwin został. A i jeszcze tak, że nie mogę też zrobić, żeby miał już jechać. On ciekaw dopiero inną stronę. O nie. Musimy szybko go zniszczyć, żeby tam znowu nie uciekli. Teraz będzie jechał tą stronę chyba co inni. Pingwin może jechać. On idzie teraz w tą stronę co tamci. Nie, teraz będą tamtą jechał. Grzesiu już tam. Dobrze, popchniemy tam na te barierki. I wtedy mu się silnik zepsuje. Chyba że tak, ale on cały czas żyje. Jeszcze pingwin żyje.
Kiedy ten pingwin już będzie żył? O! Stracił oponę. Jeszcze żyje. On już taki zmęczony, że tak chyba nie powinien. On może jechać cały czas. Oj nie. Chyba już nie może jechać. Dobrze, już nie jedzie, już zaraz nie pojedzie. Tego zostawiamy. Jedziemy po tamtych. Tylko boję się, że tam ci uciekli, ale oni maksymalnie mogą jechać 100 na godzinę, więc jeśli utrzymam tempo, to jest szansa, że ja złapię, bo już jest szansa, że jadę szybciej od nich. Tylko że oni są pewnie bardzo daleko ode mnie, bo odjechali bardzo. Więc idziemy. Zobaczymy, co gdzie są. Oni uciekają. Cały czas. Jadą cały czas. Więc musimy ich dogonić. Musimy teraz cały czas kliknąć gazu, bo musimy cały czas klikać gaz, bo musimy jechać szybciej od nich, już idziemy szybciej do nich. 40 na godzinę jedziemy szybciej, teraz gdzie oni są? Już 50 na godzinę, 52 na godzinę jedziemy od nich szybciej, więc oni tego nie będą. Musimy jechać teraz jechać jak najszybciej, żeby ich złapać naszym golfikiem. Grzesiu tam już chyba się poddaje. Leży sobie, widzę. Grzesiu leży sobie na tym siedzeniu. Ej, ale chyba tu były te pingwiny. Patrzyłem. Grzesiu, musimy jechać jak najszybciej. Gonimy ich, bo samochód nam skręca. No złapiemy ich chyba. Idziemy pod górkę. Zaraz chyba ich dogonimy, tylko musimy cały czas skręcać, widzowie.
Dobrze, to bierzemy coś szybszego. Musimy szybko coś szybszego wziąć. Może bierzemy tą. BMW może i dogoni. Te BMW bardzo szybkie. Da rady chyba. Teraz gdzie oni są? Jadą. Dogonimy ich chyba. Patrzę, gdzie oni są. Ale nie wiem teraz. Myślałem, że tam widzę ich. Chyba nie. Jedziemy tak szybko. Jedziemy 307 na godzinę. No gdzie oni są? Znajdę ich. Pierwszego mamy. Cofaliśmy go. Samochód nam nie przeżył chyba. Ten nie żyje. Musimy jeszcze raz zrespić swoje auto. Ten już nie żyje. Idziemy po tamtego. On uciekał tam. On tu jest gdzieś. Widzę go. Tam chyba jest. Jak poleciał. BMW da radę chyba. Tak. Pierwszy zniszczony. Drugi też już jechać nie może. Trzeci też jechać nie może, więc widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, to subika oraz lajka na kanale kamyk876. Oczywiście was nie zmuszam, więc widzowie, pa, pa.